Cześć, czołem. Dzień dobry. Dzisiaj dwudziestego szóstego października, także przychodzi czas na upublicznianie mojego sekretu, tak jak obiecałem. E, mój projekt to, to projekt pisarski. Jest to powieść obyczajowo-przygodowa. Bardzo, bardzo wciągająca. Więcej niestety nie mogę Wam zdradzić, gdyż wydawca, którym jestem sam osobiście, zaplanował inne terminy na upublicznianie tych informacji. Ale zachęcam Was do śledzenia mnie na social mediach. Niedługo startuje strona specjalnie dedykowana do tej powieści. Będzie więcej informacji, więcej konkretów. Mam nadzieję, że się będziecie przy tym dobrze bawić. No i pamiętajcie, że najważniejsze w procesie twórczym jest również to, żeby spędzać czas z najbliższymi.
Pozdrawiam Was. Trzymajcie się.
Pozdrawiamy ze spacerku. Na razie.